Jestem minimalistką od siedmiu lat. Jeżeli oglądasz to wideo, to mam takie przeczucie, że chcesz się dowiedzieć, jak przeszłam od momentu, kiedy nie wiedziałam, w co się ubrać i każdego ranka po prostu traciłam mnóstwo czasu przy szafie, do momentu, kiedy doskonale wiem, w co się ubrać i tego czasu nie tracę. Szafa kapsułowa, szafa minimalistki, dziesięcioelementowa szafa Jennifer Scott. Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że to są tylko nazwy, za którymi często kryją się różne rzeczy, szczególnie właśnie za terminem szafa kapsułowa. Jeżeli wpiszecie w YouTube szafę kapsułową, wyświetli Wam się gro filmów, które tak naprawdę z tą minimalistyczną szafą nie mają nic wspólnego. Jeżeli to są filmy robione przez stylistki, to wierzcie mi, że z tego nie wyjdzie Wam żadna szafa minimalistki. Ja nie mówię, że te filmy są złe, albo nie wiem, nie przydadzą się Wam w jakiś sposób. Jeżeli chcecie mieć prawdziwą szafę kapsułową, a zaraz powiemy, co to tak naprawdę jest, to te filmy do niczego Wam się nie przydadzą. Szafa kapsułowa, która, tak jak podkreśliłam, jest tylko nazwą, to jest taki zbiór ubrań, który powoduje, że my nie musimy już się tak de facto zastanawiać nad tymi ubraniami. Ogólnym celem jest to, żeby nie tracić czasu przy szafie, żeby nie myśleć non stop o tych ubraniach, żeby nie tracić tak dużo czasu na zakupach. Zatem ciągłe, nieustanne inspirowanie się różnymi szafami innych kobiet albo podpatrywanie różnych metod u stylistek i tym podobnie nie doprowadzi Was do tego momentu. Może doprowadzić do pewnego takiego stadium, w którym tak, faktycznie będziecie mieć szafę, z której będziecie zadowolone, ale za chwilę okaże się, że nie jesteście wcale do końca z niej zadowolone, ponieważ dalej jesteście w tym trybie inspiracji. I tu teraz będzie pierwsza zasada, której praktycznie w ogóle się nie mówi w sieci, a mianowicie styl. Często słyszy się w tych wszystkich filmach o szafach kapsułowych albo szafach minimalistki, że najpierw musisz znaleźć swój styl. I to jest wierutna bzdura.
You're right, I don't fit in here. I am not skinny or glamorous.
Nie musisz mieć swojego stylu. Spuśćmy powietrze z tego napompowanego balonika stylu i tej takiej nieustannej presji, że każda kobieta musi mieć swój styl. Nie musi. Widziałam często takie komentarze kobiet, widziałam takie rozterki, że nie mam swojego stylu. Nie musisz mieć swojego stylu. Tak, to prawda, musisz się w coś ubierać, bo trudno, żebyś chodziła bez ubrań na ulicy. Ale to nie oznacza wcale, że to musi być koniecznie w Twoim stylu. Jeżeli nie czujesz tego, nie czujesz, nie wiem, ciuchów, ubrań, chcesz się skupić po prostu na czymś innym, ja bym bardziej niż na styl postawiła na schludność. A mianowicie to nie jest tak bardzo ważne, co Ty masz na sobie, ale żeby to po prostu było czyste, wyprasowane I tak w jakimś po prostu stopniu dobrane do ciebie na zasadzie takiej samokrytyki, ale to nie musi być wcale konkretny styl. Zasada numer dwa. Nie szata zdobi człowieka. O wiele bardziej należy się skupić, jeżeli chcesz mieć taką szafę, gdzie właśnie każdego poranka wiesz doskonale, co się ubrać, jesteś z tego zadowolona, to powinnaś się skupić bardziej na tym, jak się sobie podobasz i na pielęgnacji. Po prostu na pielęgnacji skóry, na pielęgnacji włosów, na tym, żeby zadbać o swoją figurę. To jest w ogóle klucz sprawy, dlatego że może się okazać, że niezależnie od tego, co byś ubrała i niezależnie od tego, co byś miała w szafie, to nigdy do końca nie będziesz zadowolona, bo nie jesteś zadowolona z tego, jak wyglądasz. I naprawdę to tutaj lepiej jest władować pieniądze, czas i energię, aniżeli w same ubrania. Zasada trzecia. Jeżeli chcesz mieć naprawdę prawdziwą szafę kapsułową i taką szafę, która po prostu jest, będzie wygodna i praktyczna, to przypadkowe zakupy odzieżowe nie wchodzą w grę. To musi być po prostu zaplanowane i musisz wiedzieć konkretnie, co chcesz kupować. Zatem różnego rodzaju przechadzki, spacery po centrach handlowych albo scrollowanie stron sklepów internetowych z ciuchami to odpada. Naprawdę, jeżeli Ci na tym zależy, to najlepiej o tym zapomnieć. Wtedy jest naprawdę łatwiej, bo nie dodajemy sobie do szafy przypadkowych, randomowych zakupów, które zazwyczaj kończą się tym, że my tą rzecz po prostu nie ubieramy. Czwarta zasada, nie bój się ubierać codziennie tego samego. Mogłabym tu dodać też, nie bój się ubierać tych samych kolorów cały czas. To jest tak, że większość z nas, może nie wszystkie, ale większość z nas gdzieś mamy te swoje ulubione kolory i wiemy, że na przykład w czymś wyglądamy dobrze. Ale jest coś takiego, że mam takie wrażenie przynajmniej, że jak idziemy do sklepu, no to naraz widzimy coś, co ładnie wygląda na manekinie albo gdzieś, nie wiem, na jakiejś modelce i myślimy, a to dobra, to spróbuję. Nie jest to mój kolor, ale pokombinujmy. Zatem nie kombinuj. Jeżeli chcesz, żeby twoja szafa oszczędzała ci czas, a nie dodawała go po prostu każdego dnia, to nie kombinuj. Skup się na tych kolorach, które lubisz i nie bój się tego, że nawet będziesz miała bardzo, bardzo dużo rzeczy w jednym kolorze. Wiecie, jak bardzo to ułatwia zakupy. I tutaj jeszcze coś do tego ubierania ciągle tego samego. To jest też coś, co wbito nam do głowy, że codziennie trzeba zmieniać ubrania, że tak de facto codziennie powinna być inna stylizacja, albo przynajmniej musimy się postarać, żeby ona wyglądała w jakiś inny sposób. To jest trochę wtłoczone nam do głów przez to, że na przykład oglądałyśmy różnego rodzaju filmy, chociażby Seks w Wielkim Mieście. To jest taki To jest taki klasyk po prostu. Te kobiety przebierają się tam nawet kilka razy dziennie. Nie wiem, czy możecie to zauważyć po prostu, jeżeli, jeżeli któraś z Was oglądała ten serial. Autentycznie, to po prostu one czasem tego samego dnia ubrane są w różne ubrania. Tych ubrań jest po prostu potąd tam.
I to jest strasznie nieprawdziwe. Zacznijmy od tego, bo jak się kupuje ubranie, to po to, żeby je używać i żeby używać na przykład często. To oczywiście wszystko zależy od waszego trybu życia. Ja wiem o tym, że może część z was boi się jakiejś opinii koleżanek z pracy albo po prostu tego spojrzenia. Naprawdę, naprawdę to nie jest w ogóle warte tego, żebyście potem właśnie miały tą sytuację, że nie wiecie, w co się ubrać, bo macie tych ubrań po prostu po ludzku za dużo. Piąta zasada, czego zrobione jest ubranie. Może nie mówię tu nic odkrywczego, ale to jest naprawdę bardzo ważny element szafy, która ma też służyć Ci przez lata. Żeby kupować takie ubrania, które, których się nie pozbędziesz za rok czy za dwa, które będą Ci choćby służyć dziesięć lat. I wiem, że część z Was powie: Emilia, ale po dziesięciu latach to mi się może znudzić. No właśnie w tym jest sęk, że część z Was wiem o tym, że wcale, a wcale tak bardzo może się nie interesuje modą, albo czuje jakąś taką presję, że no jestem kobietą, więc powinnam interesować się ciuchami. Nie, nie musisz się interesować ciuchami. Tak jak wspominałam, nie musisz mieć swojego stylu i też, żeby sobie po prostu ułatwić to życie, można mieć wtedy ubrania, które wytrzymają o wiele dłużej. Minusem może takich ubrań jest to, że na przykład trzeba je prać w niskich temperaturach, więc one na przykład schną dłużej. Znowu z drugiej strony plusem jest fakt, że nie trzeba ich prać codziennie, bo naprawdę, jeżeli założysz na siebie akryl w zimie, to po prostu po ludzku ten sweter będzie do prania tego samego dnia, a pomijając fakt, że zakładasz na siebie plastik, czyli twoja skóra kompletnie nie oddycha. Ja wiem o tym, że sweterki akrylowe niektóre są bardzo ładne, ale wierzcie mi, jeżeli zaczniecie po prostu eksperymentować czy ubierać tkaniny naturalne, jak len, bawełnę, wełnę, chociażby wiskozę, to po pewnym czasie nawet wyczujecie pod palcami, co jest akrylem, a co nie. Nie musicie wcale sprawdzać wtedy metki i nigdy więcej już nie będziecie miały ochoty tego włożyć na siebie. Jeżeli ten film Wam się podobał, to dajcie znać w komentarzach, mogę zrobić pięć kolejnych zasad, dla mnie to nie jest problem. Wiem, że szafa kapsułowa to jest taki popularny temat, jak chodzi o minimalizm, ale ja mam takie wrażenie, że w minimalizmie naprawdę chodzi o coś więcej. I też przede wszystkim jest to narzędzie do upraszczania życia, więc jak już po prostu zbudujemy sobie tą swoją szafę kapsułową, czasu do czasu wiadomo, coś tam trzeba dokupić, bo ubrania się niszczą, ale generalnie szafa kapsułowa ma służyć temu, żeby o tych ubraniach właśnie już po prostu tak nie myśleć i zająć się ważniejszymi rzeczami. Bo wiecie, to są tylko ciuchy.